Elita Rzymu, bohaterowie czy potwory. W armii rzymskiej byli ludzie, którzy nie tylko walczyli, oni dowodzili, karali, szkolili i utrzymywali dyscyplinę imperium. Nazywano ich centurionami. Dla swoich żołnierzy byli jak ojcowie, dla wrogów śmierć w ludzkiej postaci. Ale kim naprawdę byli? I czy wśród nich byli tacy, którzy mieli w sobie współczucie? Centurion był oficerem w armii rzymskiej, dowodzącym jednostką zwaną centuria, liczącą około 80 ludzi. Był kręgosłupem legionu, szkolił swoich ludzi, egzekwował dyscyplinę, prowadził ich do bitwy i dbał o to, by każdy rozkaz został wykonany. Każdy legion miał 60 centurionów, ale tylko jeden stał ponad nimi wszystkimi. Primus Pilus, główny centurion, drugi po dowódcy legionu. Jak zostać centurionem? To nie było łatwe. Nie istniała żadna akademia wojskowa. Na ten tytuł trzeba było zasłużyć. Zaczynało się jako zwykły legionista. Lata marszów, bitew i przelanej krwi. Dopiero po 10, 15, a czasem 20 latach, jeśli dowódcy dostrzegli odwagę, dyscyplinę i przywództwo, można było awansować. Większość kandydatów najpierw służyła jako optio, zastępca centuriona. To był prawdziwy test. Czy potrafi dowodzić ludźmi, utrzymywać porządek i dawać przykład? Trening był brutalny. Centurion musiał być silniejszy, twardszy i bardziej zdyscyplinowany niż ktokolwiek inny. Codzienne marsze po 30 do 40 kilometrów z 30 kilogramami ekwipunku. Ćwiczenia bojowe z drewnianą bronią dwa razy cięższą niż prawdziwa. Kopanie rowów, budowanie obozów, stawianie palisad. Rzymianie mówili, im więcej potu na treningu, tym mniej krwi w bitwie. To właśnie dlatego rzymskie legiony walczyły jak jedna żywa maszyna. Zorganizowana, bezlitosna, niepowstrzymana. Każdy centurion nosił hełm z poprzecznym grzebieniem, by żołnierze mogli go dostrzec w chaosie bitwy. W ręku trzymał vitis, laskę z drewna winorośli, symbol autorytetu i dyscypliny. Tą laską nie tylko dowodził, czasem również karał, ale dobry centurion nie bił z okrucieństwa. Bił, by jego ludzie przeżyli. Centurion nigdy nie stał z tyłu. Zawsze walczył na czele swoich ludzi.
Kiedy żołnierze widzieli, że ich dowódca stoi obok nich, morale rosło. Dlatego centurionowie ginęli częściej niż zwykli legioniści. Ich odwaga była ich obowiązkiem. Armia rzymska potrafiła być brutalna. Wielu centurionów paliło wsie, zabijało jeńców i bez wahania wykonywało okrutne rozkazy. Ale nie wszyscy tacy byli. Historia pamięta kilku, którzy stali po stronie honoru i człowieczeństwa. Lucius Vorenus i Titus Pulo, opisani przez Juliusza Cezara w wojnach galijskich. Odważni, lojalni, honorowi, nieokrutni. Centurion pod krzyżem, który po śmierci Jezusa powiedział: Prawdziwie ten człowiek był Synem Bożym. Flavius Cerialis z inskrypcji w rzymskiej Brytanii, chwalony przez miejscowych za ochronę ludności i utrzymanie pokoju bez przemocy. Nie każdy Rzymianin był potworem. Niektórzy naprawdę wierzyli w honor, porządek i w to, że wojna nie musi oznaczać rzezi. Kim naprawdę był centurion? Dla swoich ludzi ojcem. Dla przełożonych filarem dyscypliny. Dla wrogów wojownikiem, którego można się bać, ale też szanować. Uosabiał rzymską virtus, odwagę, dyscyplinę, honor i lojalność wobec Rzymu. Niektórzy byli okrutni, ale inni najsprawiedliwi, lojalni i głęboko ludzcy. Ludzie, którzy robili to, co musieli, by przetrwać w świecie, gdzie posłuszeństwo było świętością. Centurionowie byli sumieniem armii rzymskiej, nie świętymi, nie potworami, po prostu ludźmi. Ludźmi z krwi, strachu i honoru. Bez nich Imperium Rzymskie nigdy by nie powstało, ani nie przetrwało.